Efektowne stroje sportowe do gry w siatkówkę plażową. Pierwsza modelka prezentuje strój w pastelowych kolorach. W mini pokazie gustowną kolekcję na niedzielny spacer po wsi. Urocze modelki demonstrują stroje plażowe dla mniej odważnych. Zabraknie strojów dla pań, które wybierają się na kurs gotowania, organizowany przez KGW. Sołtys obiecał, że jeszcze w tym roku spotkamy się na otwarciu siłowni zewnętrznej w Dłoni. Najnowszy krzyk mody. Nobliwą sukienkę lub garsonkę, moherowy berecik lub elegancki kapelusik, na głowę kapelusz, chusteczka chroniące fryzurę, wygodna trykolka, spodenki lub getry 3/4. Ale wiadomo, że nie on jest tak ważny. Przecież nie można przyćmić panny młodej. Drżą owce mocarstwa. Z nami nie ma żartów. A pewnie zaimponujemy panom. I zwracamy uwagę na babcie. W tym sezonie obowiązują pomponiki w kontrastowanych barwach. Ale wcale nie musimy rezygnować z biżuterii ani ulubionych perfum. Na pewno byczki, krówki i ołówki to docenią. To za koncert.
Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować za przygotowany program. On był, tak można powiedzieć, klasycznie przygotowany, że cały był rewelacyjny, ale z każdym momentem był coraz lepszy, a końcówka to był już taki, można powiedzieć, hit całkowity.